Jak nastroje przed maturą?
Bardzo dobrze.
Czego się Boisz, czego się boisz najbardziej?
Pozytywnie. Myślę, że niczego. Jestem tak przygotowany, że będzie dobrze.
W majówkę y, imprezujesz czy się uczysz?
Oczywiście, że się uczę.
No, matematyka pewnie.
A ty?
Też matematyka.
Panowie, jak nastroje przed maturą?
E, Bardzo dobre. Myślę, że zdam, także.
Nie boicie się wcale, prawda?
Nie, łatwizna tam, pikuś. Jak się ktoś uczył, to zda, nie?
Matematyki.
A No nie zdaję.
Nie zdaję.
Okej, a ty?
Czego ja się boję? Cóż, tego co każdy, tego, że nie zdam, albo że zdam za bardzo za niskim wynikiem.
Jak nastroje przed maturą? Są jakieś obawy?
Myślę, że młodzież jest bardzo zestresowana, ale cały czas przygotowuje się. Obawa może być taka, że będą trudne zestawy maturalne, ale myślę, że sobie poradzą, więc ten stres zawsze przedmaturalny występuje i on chyba jest nieodzowny.
No, nastrój przed maturą jest taki troszeczkę napięty, obawiam się najbardziej tych przedmiotów ustnych, co będziemy zaliczać, a tak to myślę, że jakoś to wszystko trzeba pogodzić i nie stresować się. I...
Nie przejmuję się za bardzo tą maturą. Najbardziej to się obawiam właśnie angielskiego, ustnego i matematyki trochę. A tak to poza tym to myślę, że jakoś da się radę.